Doom od zawsze był tańcem z wrogami. Czasem tangiem, czasem potańcówką z grupową choreografią, w której każdy tancerz wprowadzał do układu inne kroki. Czy nowe, mroczne wieki też są tańcem? Owszem, ale dziwnym. Nie takim, którego uczą w szkołach tańca, a takim poznawanym pod sceną koncertów punk rockowych i metalowych. Kontaktowym, kolizyjnym. Słowa kluczowe to pogo i mosh pit. Ale momentami przypomina to też Monty Pythonowski taniec z policzkowaniem rybami.
Zdaniem Makerów broń tak potężna jak Slayer.
Wymaga nadzoru.
Zwróć nam naszego Boga.
Okłamali nas, a teraz ma smycz.
Cała potęga piekła kuli się przed jedną osobą.
Witajcie, nazywam się Tomek Drabik, znany także jako Quaz, a to jest recenzja gry Doom The Dark Ages w wersji na PC z systemem Windows. Gra wyszła też na PlayStation 5 i Xbox Series XS. Materiał powstał we współpracy z firmą Nvidia oraz Komputronik, w którym możecie wyposażyć się w karty graficzne NVIDIA GeForce RTX z serii 5000, dzięki którym skorzystacie z takich dobrodziejstw jak DLSS 4, z Multiframe Generation, Ray Tracing czy Reflex, ale o tym w dalszej części materiału. Doom The Dark Ages opowiada historię poprzedzającą wydarzenia nowożytnych odsłon Dooma i patrząc na to, jak wygląda lokalny król, najwyraźniej nasz protagonista wylądował w ponurej wersji Władców Wszechświata, ale przez swoją mrukowatość i niechęć do gadania o posępnych czerepach w nic się nie przemienia. Zamiast tygrysa dosiada cybersmoka, a jego wrogiem nie jest szkieletor, lecz jakiś książę Asrak. Cokolwiek. Abyśmy nie mieli wątpliwości, że to mroczne wieki, nasz bohater ma z jakiegoś powodu futrzaną pelerynę. Może jest wikingiem albo co? No ale skoro on ma pelerynę, to i ja muszę mieć. Jaki Slayer, takie gronostaje. Slayer w Doomie z 2016 roku nie miał cierpliwości do słuchania ekspozycji fabularnych, ale po zdecydowanie bardziej wypchanym fabułą Eternalu, tu mamy jej jeszcze więcej. I co mnie zaskoczyło, naprawdę mi się podobała. To znaczy, nie zrozumcie mnie źle, jest absolutnie idiotyczna, wszystko jest kiczowate w opór, a do tego twórcy uparli się, aby rzecz traktowała się z pełną powagą, ale na mnie to działało trochę jak komediowe aktorstwo Lesliego Nielsena. Głupoty dostarczane na poważnie.
Who are you and how did you get in here?
I'm the locksmith.
And I'm the locksmith.
Początek jest może trochę nijaki, ale w połowie opowieści hamulce w fabularnym pojeździe przestają działać, całość stacza się z klifu prosto do oceanu i ląduje na dnie. A potem jest jeszcze głupiej, ale nie chcę niczego spoilerować, więc powiem nawet mniej niż pokazały oficjalne trailery, których przed ogrywaniem nie oglądałem i dzięki temu zostałem fajnie zaskoczony pewnymi motywami. Oczywiście narracyjnie to jest drewniane, a polska wersja językowa nie tylko rani uszy,
Uruchomić alarm! Szykować się do bitwy!
Dywizja Weylena będzie dopiero za godzinę.
Dywizja Weylena będzie dopiero za godzinę. To wersja demonstracyjna syntezatora mowy Iwona.
ale i kaleczy oczy tekstami pełnymi literówek oraz pomyłek gramatycznych. W jednym miejscu też cel misji był nieprzetłumaczony i do tego wzięty z innego poziomu gry. Niemniej trudno było mi się do tej historii nie uśmiechać. Ale Doom nigdy nie stał fabułą, a tańcem, więc jak się tu tańczy? A jeśli nie widzieliście moich materiałów o poprzednich dwóch Doomach, to może przypomnę, czemu mówię o tym, że te gry są tańcem. Otóż chodzi o to, że Doom zawsze miał różnorodnych przeciwników oraz bronie, które wymuszały określone działania. Przed gryzącymi demonami się cofaliśmy, przed kulami ognistymi diablików uciekaliśmy na boki, a piła spalinowa, strzelba czy wyrzutnia rakiet wymagały innego dystansu. Ten zestaw różnokierunkowych kroków sprawia, że wszystkie odsłony Dooma swoją motoryką przypominają taniec z przeciwnikami. No dobrze, to jak się tu tańczy lub też gra? Cóż, mamy tu dużo odbijania się od wrogów. A skoro już o odbijaniu mowa, to trzeba wspomnieć o ray tracingu, a zatem czas na... Ludzie z Nvidii chcieli, abym opowiedział kilka słów o technologiach wykorzystanych w Doom The Dark Ages, więc zacznijmy od tego, że silnik id Tech 8, na którym działa gra, natywnie obsługuje śledzenie promieni i rzecz wymaga karty obsługującej ray tracing. Tak, dożyliśmy czasów, w których gra nie ma trybu udawania, symulowania oświetlenia. Tu faktycznie jest ono w znacznym stopniu symulowane. Symbolicznie będę w materiale pokazywał znaczek rtx on w rogu ekranu, ale tutaj ten RTX jest on przez cały czas. Mamy globalną iluminację i odbicia w lustrzanych powierzchniach, a pełny path tracing ma zostać dodany w przyszłej łatce, którą zapowiedziano na czerwiec. I to wszystko dokłada się do bardzo różnorodnego, chociaż zawsze mrocznego klimatu gry. Doom The Dark Ages ma różne smaki, atmosferę grozy, niesamowitości i mroku w heavy metalowym stylu, a że tempo jest tu bardziej zmienne, jest czas na to, aby tę atmosferę poczuć. Ray tracing uczestniczy w jej kreowaniu. Rzecz ogrywałem w 4K na telewizorze z 60 Hz odświeżaniem i na moim GeForce RTX 4080 Super Działało to bardzo dobrze, ale z nowszymi kartami Nvidia serii 5000 na ekranach z wyższym odświeżaniem można mieć nawet płynniejszą rozgrywkę. Pomaga tu DLSS 4 z generowaniem wielu klatek przy pomocy transformerowych modeli sztucznej inteligencji, nawet do 3 dodatkowych ramek na każdą wygenerowaną przez grę. Tak, mamy już technologię, która pozwala grać ze śledzeniem promieni i naprawdę wieloma klatkami na sekundę. I responsywnie dzięki NVIDIA Reflex. Dobrze, że nie reflux. Reflux to będą miały antropokuby, jakim strzelicie w bebech. A łatka w przyszłości dodaje jeszcze funkcję rekonstrukcji promieni do DLSS, aby lustrzane odbicia w kałużach krwi waszych wrogów były tak ostre jak zęby na tarczopile Slayera. Za ostrość ząbków na pile, i nie tylko na niej, odpowiada też super rozdzielczość i oparty o maszynowe uczenie antyaliasing zwany DLAA. Jeśli chcecie nabyć kartę NVIDIA GeForce RTX serii 5000, to odsyłam was do partnera materiału Komputronika. Przy zakupie wybranych kart lub komputerów z nimi odbierzecie egzemplarz nowego Dooma. Link znajdziecie w opisie. No dobrze, to potańczyłem ze sponsorami, wróćmy do tańca w rozgrywce. A zatem jak się tu tańczy lub też gra? Dziwnie. Muszę przyznać, że szanuję to, iż twórcy próbują w tych nowożytnych odsłonach za każdym razem wymyślać Dooma na nowo, ale kierunek, który tu obrali, jest nieco osobliwy. Przy okazji recenzji Doom Eternal wspominałem o przeciwnikach niepasujących do formuły tamtego tytułu. Szczególnie mowa o tym jednym gościu zwanym Najeźdźcą, z którym walczyło się jak z jakimś wrogiem z Soulsów, broniąc się przed jego atakami i wykorzystując moment odsłonięcia się. Przy The Dark Ages akurat ten problem rozwiązali. Nie tym, że nie wprowadzili takich przeciwników, a tym, że zmienili rozgrywkę tak, aby tego typu wrogowie do niej pasowali. Nie możesz ich pokonać, to się do nich przyłącz. Nasz Slayer biega tu z tarczą i parowanie nią jest jednym z naszych głównych narzędzi. Do tego stopnia, że momentami miałem flashbacki z Sekiro. Pierwsze, co się tu rzuca w oczy, to brak możliwości robienia uników na boki. Z tą peleryną to w sumie nie dziwne, mogłyby się w nią nogi zaplątać. No właśnie. Oczywiście można pozostawać w ruchu, aby zejść z drogi niektórym pociskom, ale przede wszystkim odskoki zostały zastąpione przez unoszenie osłony. Da się ją trzymać w górze, przyjmując na zębaty puklerz wrogą amunicję, ale po paru uderzeniach zmęczone ramię Doomslayera opadnie. Kluczowe jednak jest tu parowanie. Pamiętacie błysk zielonych oczu najeźdźcy z Doom Eternal informujący nas o tym, że czas na atak? Tutaj prawie wszyscy przeciwnicy tak błyskają zielenią, że można się poczuć jak na niepokojąco przyjaznym skrzyżowaniu, na którym jakiś haker próbuje wywołać karambol. I kiedy tylko błyska zielone, uniesienie tarczy tuż przed oberwaniem pozwala odbić uderzenie, dezorientując na moment adwersarza, a w późniejszej części gry nawet zrobić mu przy tym automatycznie krzywdę. Piłotarczą można też rzucać, masakrując pomniejszy diabelski pomiot i unieruchamiając większych niemilców, Jeśli tylko nie mają pancerza. Ale wtedy rzut egidy rozbija zbroję, jeśli tylko wcześniej je rozgrzaliśmy do białości ostrzałem z broni. I chyba mój największy problem z tym Doomem jest taki, że ta tarcza z obrotowym otwieraczem demonów na krawędziach jest tu aż nazbyt wszechstronnym scyzorykiem na każdą okazję. Szczególnie po odblokowaniu kilku ulepszeń, które można odblokować bardzo szybko. Tarcza bywa wszechstronna do tego stopnia, że nierzadko przez bardzo długi czas nie widziałem powodów, aby żonglować swoją główną spluwą i używałem tego, co mi ostatnio gra podrzuciła. Bo jasne, spluwy mają swoje zastosowania. Plazmówki przeładowują i detonują tarcze energetyczne. Kula na łańcuchu rozbija skutecznie zbroje i stalowe osłony, a wybuchową bronią można masakrować grupowo pomniejszych niemilców. Ale rzut tarczą też rozwala tarcze energetyczne po jednym z ulepszeń, rozbija też pancerze, jeśli tylko rozgrzejemy je dowolną spluwą, a specjalna szarża z uderzeniem tarczy zamienia w podroby całe ekipy stojących razem małych demonów. To aż dziwne, jak ta piłotarcza, którą zawsze mamy w lewej ręce, jest w talii naszego oręża wiecznie obecnym jokerem. Gra zamiast mieć w podtytule The Dark Ages mogłaby, parafrazując klasyka, nosić tytuł Doom the Tarcza Szmato. Zmienianiu broni nie pomaga też fakt, że animacja przełączania spluw trwa dłużej niż czas oczekiwania na specjalistyczne badania finansowane przez NFZ. No i przez to, że tarcza pozwala trzymać się blisko wrogów, mam wrażenie, że pół gry ukończyłem dwururką. Chociaż oczywiście uwielbiam moją dwururkę. Kiedy jej się przyjrzycie, to zobaczycie, czemu to idealna broń na księcia Asraka. Tak, jasne. No dobrze, ale czy ten Doom nadal jest tańcem? Czy różni wrogowie, uzbrojenie i mechaniki pozyskiwania zdrowia oraz amunicji wpływają na to, jak się poruszamy po polu walki, wywołując wykonywanie takich lub innych kroków tanecznych z demonami? Tak, ale cóż, to skomplikowane. Usunięcie odskoków i postawienie na mechanikę parowania mogłoby sugerować, że Doom The Dark Ages spowolniło rozgrywkę i trochę tak jest, ale to wciąż jest naprawdę szybka gra. Slayer nadal biega w swoich ciężkich, tupiących buciorach z prędkościami godnymi hulajnogi elektrycznej, a nowa szarża z tarczą pozwala błyskawicznie doskakiwać do wrogów z naprawdę sporej odległości. I nadal brutalne zabójstwa uprzednio zmiękczonych demonów wytrząsają z nich lecznicze żetony, a bicie ich bronią białą sprawia, że sypią amunicją. Ten element jest nawet przyspieszony, bo tak zwane glory kille są tu w zasadzie skrócone do prostego ciosu albo kopnięcia, a brutalniejsze animacje zdarzają się sporadycznie, głównie kiedy wykonamy finisher podczas skoku albo spełnimy jakieś inne warunki.
Zresztą ciosy stalową rękawicą albo innym kiścieniem czyniące z demonów amunicjowe piniaty też są szybsze od ataków piłą spalinową z Doom Eternal. Swoją drogą to ograniczenie odtwarzania animacji specjalnych zabójstw dokonywanych przez Slayera na demonach pozostawiło we mnie mieszane odczucia. Jestem w stanie zrozumieć wyjaśnienie twórców, że przy większych grupach potworów oglądanie tych wszystkich animacji byłoby nużące i spowalniające rozgrywkę, ale nie do końca mnie to przekonuje, kiedy każde udane sparowanie ataku jakiegoś większego potwora spowalnia na moment czas, nierzadko na tyle, ile trwał Glory Kill w Eternalu. Ale okej, przyjmuję, że tu faktycznie często otumania się kilka potworów jednocześnie i redukcja przydługich zabójstw pozwala przeczołgać kilku drani, zanim się ogarną. Niemniej faktycznie jest tu nieco wolniej, a do tego mamy tu mniej uciekania na boki i okrążania wrogów, a więcej celowania w nich i blokowania ataków. No, odrobinę biegania na boki znajdujemy w tym, że ten nowy Doom czerpie też inspirację z naprawdę osobliwych miejsc, tak zwanych piekieł pocisków, co wywołało we mnie skojarzenie z grą Returnal. Otóż niektórzy więksi wrogowie i bossowie emitują z siebie całe chmary lecących we wszystkie strony pocisków i zazwyczaj gdzieś w tej chmarze jest jakaś sekcja zielona, którą oczywiście możemy sparować i zwrócić do adresata ku jego krzywdzie i sromocie. Więc nierzadko tańczymy na boki Slayerem, próbując zebrać te zielone kulki na tarczę, ale widać też, że twórcy wierzą w działanie tej mechaniki niezbyt mocno, bo nie oczekują tu od nas precyzji. Nasz puklerz ściąga z powietrza te pociski, jakby miał szerokość ściany od stodoły, czasem nawet zza krawędzi ekranu. Zresztą widać też, że id Software ogólnie bało się tej całej mechaniki parowania, bo dodali rozbudowane opcje konfigurowania poziomu trudności. Przede wszystkim pasek określający czas, jaki gracz ma na odbicie ciosu lub pocisku demona. I nawet na wyższych poziomach trudności ten czas pozostaje całkiem długi. Trzeba sobie ręcznie go skrócić, aby zrobić z tego prawdziwe Sekiro. Ale wracając do tempa, jest tu wolniej jeszcze z innego powodu, niezwiązanego bezpośrednio z rdzeniem rozgrywki, czyli walką, a ze strukturą map. Poprzednie odsłony też miały ukryte znajdźki i sekrety, ale Doom The Dark Ages wchodzi tu na wyższy poziom, dostarczając lokacje półotwarte, labiryntowe lub też wyposażone w zamknięte drzwi, do których trzeba wracać po znalezieniu stosownego klucza. Miało to upodobnić nowego Dooma do klasycznych odsłon i coś w tym jest, ale efekty są różne. Czasem przypomina to bardziej współczesne otwarte światy z rozrzuconymi po polu bitwy portalami do piekła, które trzeba zamknąć, a pomiędzy pochowane jest nieco sekretów, a innym razem znajdujemy klucz otwierający 5 mijanych wcześniej przejść i gracz zainteresowany znajdźkami jest zmuszony przebiec pusty poziom jeszcze raz, aby pootwierać te drzwi.
Duża część tego przeszukiwania lokacji i odkrywania sekretów opiera się na oglądaniu mapy, na której nierzadko widać trudne do zauważenia przejścia i ja grając ukończyłem wszystkie 22 misje, robiąc je na przynajmniej 90, a nierzadko i 100%, przez co przechodziłem kampanię ponad 20 godzin i nie tak mało z tego czasu spędziłem na ekranie mapy. Bawiłem się nieźle przy tym, ale szalenie zmienia to tempo rozgrywki. Oczywiście można przebiec przez Dark Ages pędząc od starcia do starcia, ale jeśli chcemy pozbierać znajdźki, odblokować użyteczne ulepszenia uzbrojenia i bezużyteczne skórki dla splów, trzeba mozolnie szperać, nierzadko generując tym długie przerwy od walki. Ma to swój urok, ale tempo gry jest tu całkiem inne niż w poprzednich dwóch odsłonach. I konstrukcja lokacji czasem irytuje tym, że nie zawsze możemy wrócić tam, gdzie byliśmy, co sprawia, że jeśli przegapimy jakiś sekret i zorientujemy się za późno, nie ma go jak zaliczyć bez przechodzenia danego poziomu od początku. Ta zmiana tempa gry czyni ją pod pewnymi względami lepszą, bo rytm rozgrywki jest zmienny, mniej jednostajny. Gra nie męczy nas walką po walce, po walce i tak dalej. Tu pozwolę sobie wspomnieć o oprawie muzycznej, bo chociaż niezbyt podobała mi się cała sytuacja konfliktu Bethesdy z kompozytorem soundtracków do dwóch poprzednich odsłon, Mickiem Gordonem, to decyzja o tym, aby ścieżkę dźwiękową robiło w The Dark Ages kilku artystów nazywających siebie The Finishing Move, da się obronić właśnie tą inną strukturą całej gry. Tutaj kompozycje nie są jedynie adrenalinowym tłem do masakrowania demonów, bo jest tu i więcej fabuły, i inne tempo rozgrywki, a zatem potrzebna była też muzyka ilustracyjna, utwory wprowadzające różny klimat i to się sprawdza. I chociaż ogólny nastrój został zachowany, to czasem nieco brakuje pazura Micka Gordona. Ale tragedii nie ma. Różnorodności rozgrywki pomagają tu też etapy, w których boksujemy się wielkim mechem z ogromnymi demonami albo latamy smokiem. Wprowadzają nieco różnorodności do zabawy, aczkolwiek trochę szkoda, że bokserskie atlany i latający wierzchowiec są od strony rozgrywki bardzo uproszczone. Szczególnie smok jako środek transportu nie dowozi niczego ciekawego, bo można nim lądować jedynie w określonych miejscach, więc okazuje się on zaledwie lataną minigierką ogrywaną między lokacjami. Chciałoby się więcej, ale też nie jest to nic, co by jakoś psuło całość, a odrobinę świeżości dodaje. I jakkolwiek Doom The Dark Ages wydaje się dość dziwnym tańcem, to ponownie zaznaczam, szanuję to, że twórcy nie próbują jedynie odcinać kuponów od sprawdzonej formuły i nadają każdemu z nowych Doomów odmienny charakter. I nie ukrywam, że ostatecznie bawiłem się tu całkiem nieźle, bo to nadal szybka, brutalna i krwawa strzelanka, a i jako koneser Soulsów oraz innych Sekiro jestem w stanie docenić zabawę z rytmicznym parowaniem ataków. Ale te zachowawczo zaimplementowane inspiracje returnalowe oraz wszechstronność tarczy, przez którą nie znalazłem w swoim stylu gry zastosowania dla niektórych splów, bo nie musiałem, sprawiły, iż trudno mi się nowym Doomem w pełni zachwycać. Wypada też wspomnieć o tym, że nowa odsłona, w odróżnieniu od dwóch poprzednich, nie ma żadnego komponentu multiplayerowego, ale w dobie masy skoncentrowanych na rozgrywce sieciowej gier usług taki doczepiany na siłę multik w zasadniczo singlowej grze nie miałby chyba i tak większego sensu, a tak dostaliśmy dłuższą kampanię. Pewno z 5 osób na świecie będzie tym brakiem zawiedzione i oczywiście można debatować nad zachowaną ceną gry w kontekście mniejszej liczby oferowanych w tej cenie form rozgrywki, ale to już pozostawiam waszej indywidualnej ocenie. I oto cały Doom The Dark Souls <clears throat> Ages znaczy się. Kolejna interesująca wariacja na temat formuły współczesnego Dooma, która może nie jest moją ulubioną jego wersją i czasem trochę potyka się w tym tańcu o własne, obciążone stalowymi buciorami nogi, ale wciąż bawiłem się tu nieźle. Niemniej obawiam się, że wielu miłośników gry z 2016 roku i Eternala może się odbić od pewnych pomysłów na rozgrywkę, tak jak demony odbijają się tu od tarczy Slayera. Cóż, pamiętajcie zajrzeć do Komputronika i udanego odbijania się od wrogów. Tarcza on, rtx on i game on!
Brama piekła zniszczona.